Siema, jestem Karol i dziś zapraszam Was na odcinek Testujemy głośnik od firmy JBL Flip 4. I zostawcie pod tym odcinkiem i pod tym testem 6 lajków i będzie kolejny odcineczek, więc zapraszam do oglądania. Więc tego, w tym głośniku znalazło się bardzo fajne, przenośne pudełeczko, co znajduje się w środku. W środku znajdował się oczywiście nasz głośnik, którego już wyjąłem przed chwilą. Jeszcze w środku znajdowało się pudełko z ładowarką. Już tę ładowarkę wyciągnąłem, po prostu chciałem sprawdzić, jak wygląda. Dobra, teraz sobie zapakowujemy to. Zamykamy kanapką. I na iPadzie odblokujemy sobie. Przepraszam, muszę wpisać kod. Ok. Kod został wpisany. Teraz wchodzimy na Bluetooth. Włączamy ikonkę włączania głośnika. Szukamy ustawień. Ustawienia. Nie pamiętam, gdzie są ustawienia. Gdzieś są, szukamy. Ok, są ustawienia. Bluetooth, JBL Go, inne urządzenia szuka. Na razie mamy JBL Go, mojego stary głośnik. Ok, mamy JBL Flip 4. Też trzeba się połączyć. Połączone pisze? Połączyło się, super. I teraz sprawdzimy, jak nasz głośnik gra. Więc ja robię cięcie i widzimy się już, jak znajdę muzyczkę. Więc dobrze, mamy tutaj głośnik i przyszykowaną piosenkę NCS. Dobrze. I zapuszczamy i zobaczymy, jak gra.
Cóż, powiem, że głos jest bardzo dobry. Oskar, jak oceniasz?
5 na 10 na 8.
No, Oskar ocenia 10, 8 na 10, ja oceniam 10 na 10. Przechodzimy do kolejnego testu, którym jest bass test. Zapraszam. Do challenge'u z basem przyszykowałem misie Haribo, 50 groszy i 3 płatki Nesquik. Dobra. Pierwszym testem, jaki będę wykonywał, są płatki Nesquik. A muzyka, którym ma jest bas, czyli Extreme 9 9 9 9 9 9 9. Nieskończoność dziewiąta. Przepraszam, jak będzie głośno, ale niestety tak muszę zrobić. Tu mamy głośnik i tu mamy bas.
Polecam ten głośnik.
Wszystkie płatki się rozsypują.
Też można takie płatki.
Dobrze, kolejnym testem będzie 50 groszy. Kładziemy na bas reflektor. Lepiej zaświecę światło, żebyście lepiej widzieli bas. Dobrze, lecimy od początku. Oskar, mówisz, że fest wyleci?
Widzisz?
50 groszy.
Nie,
Zobaczymy.
O cholera!
I teraz damy, patrzcie teraz. Oskar, patrz.
Czekaj, dobra, idziemy. Pozdrawiam, ten głośnik jest prawie taki sam jak z tym... Nie wiem, ile, czwórka. Jak się, nie wiem.
O, dobra, jak go bas. I ostatni bas test, jakim jest miś Haribo.
Najgłupszy chyba.
Myślę, że damy kilka miś Haribo.
One się przyklejają, więc...
Nie, wątpię, że one pewnie wylecą w kosmos.
One się przyklejają, wątpię, że odlecą.
Dobra, lecimy. 50 groszy wylądował tu. Tu jest jeden płatek i tam na podłodze leżą inni. Ale misie Haribo to jest chyba hardkorowy.
No. Tak,
Lecimy, Oskar, uważaj.
O ja sobie za chwilę zjem już tego misia.
O!
Niam, powiem ci. Niam.
<laughs> Teraz damy na hard bass. I teraz będzie hard bass.
Bęk. Dzięki, dobre.
Teraz wszystko. A teraz dajemy wszystko, co było w odcinku.
Wyrabało się.
Wow! Jeszcze, jeszcze, dawaj. Dobra, widzimy się już na zakończeniu. Ludzie, przepraszam, zapomniałem o jeszcze jednym teście. Test wody w membranach. Zapomniałem o tym. Dobra. Wlewamy sobie troszkę wody na nasze membrany. Nic się nie stanie, bo głośnik jest wodoodporny. Mamy dużo wody w naszej membranie.
Teraz zapuszczamy.
Widać to? I teraz zapuszczamy bicik. Troszkę wylewam, troszkę wyleję.
Jeszcze troszkę naleję, bo wylałam trochę za dużo.
Cały dom zachlapie nami. O cholera!
Tak wygląda. Siema!
Pozdrawiam.
Super wygląda!
Karol! Ja bym troszkę więcej łapek dał. To jest za piękne.
Jeszcze końcóweczka. Dobra, teraz już kończymy.
Za obejrzenia.
Dziękujemy Wam za obejrzenie tego odcinka. Jak ja mówiłem na początku, 6 łapek
W górę.
i kolejny odcinek.
Za chwilę będzie dzisiaj kolejny odcinek.
I dzisiaj wrzucimy jeszcze jeden odcinek z Bedwars, więc żegnamy się z Wami.
Bedwars.
Cześć!
Cześć.